Siemanko widzowie, dzisiaj sobie pogramy w Plants vs Zombies i popatrzcie, ja mam już takie roślinki, bo chwilkę sobie w to grałem i mam takie brainroty, są nawet spoko, bo daje jeden nawet najlepszy 750 na sekundę. I teraz sobie pójdziemy właśnie sprawdzić, co jest tam w sklepiku i poczekajcie sobie trochę ściszę, bo mnie pewno nie słychać. Dobra, teraz będzie git. Czy coś jest dobrego? O, jest owoc smoka. O, coś nowego dodali, bo już trochę w to nie grałem. Nasiona mango. Nie, na razie jeszcze nie chcemy powiększać ogrodu. O, patrzcie, idzie taka Espressora Signora. Ona jest dość słaba, ale dla początkujących jest dobra. Musimy poczekać minutkę, żeby tutaj się zrobił reset. I ogólnie ja mam takiego brzydkiego skina, takiego łysego i zwykłego po prostu, bo jakby ja mam lepszego skina z Robuxy, ale coś mi tu w tej grze nie zadziałało i takie coś mi się ustawiło. Bo popatrzcie, ogólnie patrzcie, tu macie moje konto. O, widzicie, mam takie coś. Tu. No widzicie tą główkę taką. Dobra. To jest mój ogólnie prywatny serwer. Jak coś, to tutaj macie mój nick, tutaj jak macie to V35 coś. To teraz musimy poczekać, aż jakieś dobre brainroty przyjdą i możemy tutaj uderzać pałką w nich. I musimy zaczekać, aż przyjdzie ten. Odrodzenie możemy też robić. Tutaj jeszcze potrzebujemy tralalero, tralala, bo już bombombini gulini mamy. A co to? Możemy odblokować nową wyspę. To tu. O, i to jest fajne. To nie wiem w sumie, co to robię, ale jest fajnie chyba. Alessio. Ja chyba mam Alessio. Poczekajcie chwilę. Mam Alessio, popatrzcie.
Coś dostanę? O, dostałem 2 miliony pieniędzy. Co jest? I teraz Orcalero Orcala. To też powinienem mieć. Mam. Bobrito Bandito. Mam. Tripi Tropi. Małżak? Co to jest? Co to jest? Ej, to jest fajne. Ej, tu daje tak dużo? Ja lecę tam, do siebie. Popatrz. Las Tralalitos. Zniszczony mur. Zmieniło tu się prawie wszystko. Dobra. O, patrzcie, jaki tęczowy, taki dziwny, można powiedzieć, że Galaxy Squilino Bombondino. Pójdziemy tutaj na tą wyspę. Ja będę miał tripi, tropi, tropa, tripa. O, mam, zobacz. Teraz co? Jeszcze nie mam Bombardiro Krokodilo, niestety. To sobie wrócimy do mojej bazy. I co teraz w sumie? O, był reset roślinek. O, kolejny owoc smoka. Zobaczcie, teraz pójdziemy tutaj. I tutaj możemy jakby przyspieszać rośnięcie. Tutaj na przykład mamy jakiś granat mroźny, to spowalnia te brainroty. I wiadro z wodą to ja kupiłem i to przyspiesza rośnięcie roślinek. I patrzcie to. Tutaj mam taki słonecznik, który zadaje 333 obrażeń na sekundę, a ten czołg daje 3000 obrażeń na sekundę. Idę sprzedać brainroty. Dobrze. Musimy teraz czekać na tego tralalero tralala. Idziemy tam do skały. Nie, to jest ta ściana niewidzialna. O nie. To chodźmy Tam. Co to było? Tu też jest ściana. O, patrzcie, parkour. Więc tutaj też jest ściana. No musimy wracać. To jest w indeksie. A, bo to jest indeks tego. Dobra, powiększamy ogród, słuchajcie. Teraz te. Gdzie to? Wiadro wody musimy sobie tutaj wziąć. Kajdanki? Musimy wziąć nasiona owocu smoka. Co to jest? Złote jajko jakieś. Fajne to. I premium wiadro wody. Powiększamy. Coś dostaliśmy. Los Tralaleritos. Ej, to może być dobre. Sekund, poczekaj. O kurde, 2,5 tysiąca na sekundę. Jo. Teraz możemy, patrzcie, owoc smoka, owoc smoka i owoc smoka. I teraz podlewamy. Patrzcie, cyk, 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 cyk. Jeszcze premium wiadro wody. Ale i tak niestety nie zdążymy. Popatrzcie, tutaj mam takiego bakłażana. On też zadaje 1000. Tutaj mamy dynię. Ona zadaje 71 po prostu. A arbuzik zadaje 3000. Ojeju. A w ogóle popatrzcie, to Los Tralaleritos to jest tajemnica, czyli można powiedzieć, że to tak jak w Steal a Brainrot to secret. No, szybciej się uprawiać. Cocofanto elefanto złoty. Jak chcecie, żebym wam coś dał, to patrzcie, tutaj macie mój nick i dodawajcie mnie do znajomych, to ja mogę wam coś dać dobrego. <clears throat> Bo tak ogólnie.
Co coś tu dzieje? Nie, co? O, coś... Nie, jeszcze nie urosło. O, ale 2 sekundy zostały. O, i mamy owoc smoka. I teraz musimy to uderzać, żeby szybciej. O, łopatkę. O, to. Co to jest za balerina cappuccino? Poczekajcie sekundę. A, słabe. O, popatrzcie, tutaj zostało nam 25 sekund, a tutaj też w sumie. O, Bombrito Bandito idzie, to jest ciężkie do pokonania. Widzicie, ile on ma żyćka? Poczekajcie chwilę, sobie zjem gumę do życia. Dobra, już jest dobrze. Madung! Musimy to rozwalić. Ciekawe, ile będzie dawał. Ech, takie słabe. O kurczaki. Teraz sprzedajemy te brainroty. Musimy sobie zabrać pieniądze. Sorry, jak słyszycie, to sorry za te dźwięki, ale coś tam piszą koledzy na grupie. Nie wiem w sumie, co mam już gadać. O, patrzcie, idzie jakaś espresso seniora. A teraz jest jakieś do... Co to jest? Co to jakiś ktoś kupił szczęście na serwer. Uderzać. On ma 100 tysięcy żyćka.
To trochę dużo. Kurczaki. Ten jest słaby. O, popatrzcie, teraz będą nowe roślinki. Jest coś dobrego? O, jest owoc smoka. No i nic lepszego nie ma. I tak mnie nawet nie stać na to najlepsze. Bo jeszcze jestem słaby dość. Ale ja się tak cieszę z tego Los Tralaleritos. Teraz muszę sprzedać te brainroty. Musimy rozwalić to. To jeszcze poczekamy z minutkę. <clears throat> Idzie jakiś kolorowy Brr Brr Patapim. Słaby. Patrzcie, co tutaj za dobre brainroty idą. Jakiś Alessio. Burbaloni Luli Loli. Dobra, to by było z tego odcinka na tyle. Trzymajcie się, narka.